Siema, witam was wszystkich. Chciałem dzisiaj nagrać dla was list, ponieważ znalazłem dzisiaj w skrytce list z Rakowa Częstochowa. List otwarłem już. I dlaczego ja go otwarłem? Otwarłem go, ponieważ tak jak było w poprzednim filmiku, widzieliście, Bayern. Dostałem po prostu wtedy od Bayernu taką pocztówkę na koniec sezonu i przez to, że też zbliża się koniec sezonu w Ekstraklasie, to po prostu chciałem sprawdzić, czy dostanę coś takiego też tutaj, czy po prostu dostanę autografy. Nie dostałem autografy, niekoniecznie to, co prosiłem, aczkolwiek oczywiście szacunek dla Rakowa, że wysłali. Dostałem cztery karty, a tak naprawdę trzy, ale zaraz zobaczycie, o co chodzi. Od razu mówię, do listu dołączyłem 5 złotych, żeby po prostu mieć taką pewność, że oni to wyślą, bo te karty mi się podobają i chciałem mieć te karty. Także co, pokażę wam zaraz, co dostałem od Rakowa Częstochowa. Najpierw kiedyś do Rakowa już pisałem, to było chyba w sezonie, kiedy oni awansowali do Ekstraklasy. Wtedy dostałem od nich fajną paczkę. Teraz dostałem od nich cztery karty, które są po prostu podpisane klubowe. Znaczy tak naprawdę trzy, a dlaczego trzy, to zaraz wam pokażę, bo zacznijmy od tego, o którego na pewno prosiłem, czyli Deian Sorescu. Prosiłem o niego, ponieważ no jakoś tak, przez to, że to jest Rumun, jakoś tak lubię rumuńskich piłkarzy, jakoś lubię tą reprezentację, chciałem jego autograf. Dalej mamy <coughs> Kubę Araka. O niego nie prosiłem, prosiłem o kogoś innego, ale w sumie spoko, że go dostałem. I teraz dostałem dwie karty Vladana Kovačevicia. Widzicie, dwie karty bośniackiego bramkarza. I po prostu, no, jak dostałem dwie karty, no to po prostu jedna mi jest potrzebna, także już teraz mogę was zaprosić, jak ktoś jest zainteresowany kartą taką, no to zapraszam na wymiankę. Vlad Kovačević na pewno, na pewno się dogadamy, jeżeli ktoś by chciał taki autograf. Pozostałe trzy, wydaje mi się, że Araka, no jeżeli znajdę dobrą ofertę, no to oddam, ale Kovačevicia drugiego i Sorenc nie, natomiast jeden Kowakiewicz, ewentualnie Arak, jak ktoś jest chętny, no to możecie pisać, bo w sumie o nich nie prosiłem. Ale dobra, to byłoby chyba na tyle. To jest taki szybki filmik, karty Rakowa. Macie odpowiedź, że Raków odpisuje. Ja dorzuciłem, jak już mówiłem, 5 złotych. Także no, jak chcecie mieć pewność, no to dorzućcie te 5 złotych i no to pewność będziecie mieli po prostu. Także to byłoby na tyle. Trzymajcie się i cześć.